Tam, u samego lasów brzegu, gdzie kruk, jedyny pustki widz, ktoś go ulepił z tego śniegu, co mu na imię biel i nic. Na głowę śmieszną wdział czapulę, a w bok żebraczy wraził kij. I w oczy spojrzał mu nieczule i rzekł na drwiny: chcesz, to żyj. I żył, niezgrabny, byle jaki. A gdym doń przyszedł śladem trwóg, już weń wierzyły wszystkie ptaki, więc zrozumiałem, że to Bóg. Czarował drzewa ucz błyskotem, piersią, do której wichry lgną. I kusił mnie, nie wiedzą o tem, co było we mnie, tylko mną. Pan ośnieżonej w dal przyczyny, poprzez ślepotę mrożnych cisz, patrzał w wądoły i w niziny, co mu się śniły wzwyż i wzwyż. A kiedy poblask wziął od słońca i w nicość zalśnił, błędny wskaz, pojąłem wszystko aż do końca i uwierzyłem. Jeszcze raz.